Witam, cześć i czołem. Jestem w fajnym miejscu. Zaraz wam pokażę. I patrzcie, co tu jest i co tu płynie. Ciekawe, ile litrów na sekundę przepływa przez taki potoczek. Wiecie, co mi chodzi po głowie? Patrzcie, ile tej wody tutaj płynie. No i tutaj będą w przyszłości testy na mini hydroelektrownię. Ciekawe, ile watów można będzie pociągnąć z takiego potoczka. Postawię tutaj jakąś przyczepę kempingową albo coś. Tu się wysprząta. No i będzie piękne miejsce. Piękne miejsce na relaks i na offgrid. Powiedzcie, co myślicie o takim potoczku. Takie newsy dzisiaj. I ta woda jest czyściutka. Dla mnie rewelacja. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie rewelacja. No ciekawe, ile tutaj wody płynie. I tutaj już <laughs> zrobiłem sobie taką mini tamę. Wrzuciłem parę kamyczków. No i można będzie sprawdzić, ale musiało być to szczelne, tak? Żeby ta woda nie przechodziła. No i wtedy tu nie ma spadu akurat, ale łapać do naczynia, do jakiegoś tam wiaderka, do czegoś i sprawdzić, ile litrów na sekundę do tego wiaderka wpłynie, tak? Taki będzie przepływ. No, fajnie by było mieć tutaj tą linię brzegową przynajmniej z 20 metrów. No to by się coś pokombinowało, tak? Bo tu jakieś spiętrzenie jest. Nie wiem ile, ale tak na oko jakby to spiętrzył, no to może będzie koło metra tam na dół. Może nie. W każdym bądź razie taka bajka, moi drodzy. Jest tutaj jak w bajce.
Czego jeszcze nie doświadczyłem, to mikrohydroelektrownie. Teraz ktoś tu na kładzie jeździ i brzęczy. Słychać kłada. A tak to jest cisza i spokój i szum wodospadu. <laughs> Jak fajnie woda plumka. Piszcie w komentarzach, jak myślicie, ile można uzyskać z takiego przekroju, ile watów można będzie uzyskać. Dobre i 100-200 watów jakby uzyskał do ładowania banku energii małego, tak, 12-woltowego, no to byłoby już coś, tak? Już na oświetlenie ledzików i podstawowe akcesoria w kamperze czy w przyczepie kempingowej już by było coś z tego. Okej, pa pa.